Cześć manko, witam was w kolejnym odcinku. Drugi dzień, e, drugi dzień, e, daily, drugi luty dzisiaj jest. Kolejny odcinek z typowania Fame M M A. Już kiedyś się pojawił taki odcinek chyba z typowania Fame M M A, e, Fame M M A e, piętnaście. Trochę minęło, była szesnastka, były high league'i i tak dalej. Ja zapomniałem o tym, nie chciało mi się robić tych typowań, ale że jutro jest Fame M M A, stwierdziłem, że nagram coś takiego dla was i mam nadzieję, że wam się coś takiego spodoba. Pierwsza walka, walka kobiet, która będzie na YouTubie za darmo do obejrzenia. Wydaje mi się, że tutaj e, warunkowo, warunkami fizycznymi Sz-, Szeja jest silniejsza, mi się wydaje, niż Wiktoria Jaroniewska. Wiktoria Jaroniewska jest wyższa niż Szeja. E, Szeja jest bardziej doświadczona, co by wskazywało, że ona ma duże szanse na wygraną, ale pamiętajmy, że według mnie ona się nie pokazała jak, z jakiejś dobrej strony podczas tych dwóch walk, które stoczyła w Fejmie. Pokazała się na okej poziomie, to nie był jakiś genialny poziom. Tutaj pierwszy poważny sprawdzian dla niej, bo pierwszy wa-, pierwsza walka była z Laluną, e, wcześniejsza chyba była na... Zobaczyłem właśnie, że Wiktoria Jaroniewska walczyła drugą walkę z Marty Renti. Ta walka nie była gdzieś dosyć ciekawa, nie zapamiętałem jej za bardzo. Czyli wydaje mi się, że Wiktoria Jaroniewska się nie pokazała. Tu jest duży sprawdzian przed nią. Jest Szeja, która z tego co gdzieś tam mówi się w kuluarach i tak dalej, z wywiadów, pokazuje się bardzo dobrze, dosyć dobrze walczy, ma gdzieś tam talent do tego sportu, trenowała wcześniej już, ćwiczyła do Laluny przecież, więc wydaje mi się, że tutaj mimo wszystko, że to jest debiut, faworytką będzie Szeja. I dla mnie ona wygra ten pojedynek. Więc ja obstawiam na Szeję. Ja sobie obstawię te walki wszystkie. Na wiadomo, jaki, na jakiej platformie bukmacherskiej nie płaci mi, więc nie muszę jej sponsorować. Ale jakby chciała się, chciałaby być sponsorem mojego kanału, może się odezwać. Dodam link w opisie. Jakby chci-, ktoś chciał współpracę. A, i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika. Po więcej odcinków. Już jutro kolejny odcinek, pamiętajcie, jutro dwudziesta. E, to tak, druga walka, która już nie będzie na YouTubie, z tego co mi się wydaje, tylko pay-, pay-per-view only. E, Rafonix kontra Mixer, no to wiadomo, Rafonix, doświadczony zawodnik, cztery walki stoczone już, trzy porażki, jedno, jedna wygrana, wy-, jedna wygrana to jest z Magikalem, trzy porażki to przy-, przegrał tak z Isamu, przegrał z Hejterem i tej jednej walki nie pamiętam, już nie będę sprawdzał. E, Mixer przegrał z Popo, nie pokazał się, ale gdzieś Rafonix wydaje mi się, że tu doświadczeniem, że dobrze walczył.
E, tak naprawdę dwie walki, które odbyły się bardzo, były bardzo szybkie. Rafonix jest gdzieś, widać, że dobrym fighterem. Wydaje mi się, że Rafonix wygra tą walkę. Ja obstawiam Rafonixa tutaj. Więc wydaje mi się, że Rafonix swoim doświadczeniem, s-, s-, swoim, wiadomo, już o wiele dłużej trenuje. Mixer to jest chłopak sprzed komputera, więc Rafonix gdzieś tam też na komputerze, ale wcześniej już trenował te sporty walki. Ma dłuższy staż treningowy, więc wydaje mi się, że Rafonix tutaj powinien wygrać ten pojedynek i ja stawiam na Rafonixa. Eee, Polish Zombie kontra Szeliga. Eee, to jest K jeden małe rękawice. Polish Zombie. Eee, to będzie trzydziesta walka Polish Zombiego. Eee, szósta walka będzie do Piotra Szeligi. Eee, tutaj wzrost nie jakiś większy, jeden centymetr różnicy. Zasięg rąk. Polish Zombie ma dłuższe ręce. Waga open jest, więc tu się nie liczy, ale wydaje mi się, że tutaj doświadczenie Marcina Wrzoska i gdzieś tam słabo doświadczony Piotr Szeliga. Wydaje mi się, że tutaj według mnie wszystko idzie na Polish Zombiego. Ja obstawiam tą walkę i obstawiłbym ją na Polish Zombiego. Po pierwsze doświadczenie, Szeliga ostatnią walkę przegrał. Przegrał przez Normanem Parkę. Wydaje mi się, że Norman Parke jest na podobnym poziomie co Marcin Wrzosek, więc nie widzę szansy dla Piotra Szeligi w tym pojedynku. Dobra. Kolejną walką jest e, Karaś kontra Filipek, catchweight sześćdziesiąt osiem, bardzo niska waga. Filipek jest niższy, krót, krótszy zasięg rąk ma. I Karaś, to jest debiut Karasia. To jest też ciężki, ciężki, ciężki tak naprawdę pojedynek do obstawienia według mnie, bo gdzieś to jest debiut Karasia, nie wiadomo jak się zaprezentuje. Filipek stoczył już pięć walk. I to jest K jeden, małe rękawice. Więc wydaje mi się, że tutaj może być wyrównana, wyrównany pojedynek.
Tutaj może być wyrównany pojedynek, ale mimo wszystko Szka-, Karaś ma mniejsze doświadczo-, doświadczenie w treningu M M A i K jeden i sportach walki. Wydaje mi się, że Filipek ma tu większe szanse. Pamiętajmy, fajna walka Filipka z Sobotą, fajna walka z Ferrari, mimo wszystko przegrana, ale gdzieś była fajną walką. E, była jeszcze walka z Rybą e, i była walka jeszcze e, z takim raperem, nie pamiętam jak on się dokładnie nazywał. Karaś też był kontuzjowany podczas przygotowań. E, miał, przecież podobno trenował na kolanach. Toczył sparingi na kolanach, więc tutaj jest ciężka, ciężka, ciężka decyzja. No bo gdzieś tutaj widzimy, że Filipek jest gorszy, jeśli chodzi o aspekt fizyczny, czyli gorszy wzrost, gorszy zasięg rąk. E, Karaś musi tu zbijać ponad siedem kilogramów, więc i debiutuje. Więc ja tutaj mimo wszystko obstawiłbym na Filipka. Gdzieś doświadczeniem wydaje mi się, że może go, może z nim wygrać. Więc no. E, ta walka się nie odbędzie. Odbędzie się na następnej gali na Fame M M A osiemnaście. Moim zdaniem wygra tą walkę Karolek. Widać, że bardziej zdeterminowany jest do wygrania jej. Więc no. My przejdźmy sobie do... My przejdźmy sobie do następnej, następnej, następnej walki, czyli Klatka Rzymska M M A. Michał Boxdel Baron versus Paweł Prezes Jóźwiak. Wydaje mi się, że tutaj większe szanse ma Boxdel. Wzrost niewiadomy, ale ponad metr dziewięćdziesiąt pewnie. Boxdel gdzieś tam, waga też niewiadoma. Waga open jest tutaj. Boxdel jest młodszy o wiele od przeciwnika. E, więc wydaje mi się, że tutaj Boxdel ma większe szanse, zwłaszcza że on już ma trzy walki zawalczone. E, Paweł Jóźwiak dopiero jedną. Wydaje mi się, że tutaj większe szanse na zwycięstwo ma Boxdel. E, I obstawił tu, obstawiłbym na Boxdela. Jedyna walka e, Pawła Jóźwiaka to była walka z Marcinem Najmanem. Tak samo e, podczas, podczas przy, przygotowań tre-, media treningu były pokazywane przecież filmiki z jego udziałem, jak tam trenuje i tak dalej. No nie wiem, czy te, te wiadomo nagrania były pod publikę i tak dalej. To nie prezentowało się gdzieś za fajnie. A tutaj Boxdel jednak dosyć fajnie wypadł. Według mnie wygra tutaj Boxdel. Więc ja, bym, ja obstawiam tą walkę na Boxdela. E, To jest K jeden małe rękawice, osiemdziesiąt cztery catchweight, e, osiemdziesiąt cztery kilo muszą ważyć. Alan versus Wiewiór. Ta walka jest dosyć ciekawa. Alan tak naprawdę w poprzednim roku wygrał jedną walkę. Była to walka z informatykami. dwa na jeden. E, Wiewiór, mistrz, niepokonany tak naprawdę. Przegrana tylko na pierwszym fejmie, co walczył wtedy z tym dużym chłopem. Takim, wiecie, wielkim chłopem. Nie pamiętam, jak on się dokładnie nazywał, ten wielki chłop. Z kulturystą chyba wtedy walczył, ale ładnie się pokazał, i, ale przegrał mimo wszystko. Wydaje mi się, że tutaj Wiewiór parterowiec to będzie dyscyplina Alana. Jak Alan przegra tą walkę, no to naprawdę, no gdzieś straci chyba w oczach już wielu, jak już nie stracił. No bo praktycznie z każdym przegrywa. Wydaje mi się, że tą walkę wygra też Wiewiór. E, Wiewiór jest cały czas w treningu. Alan mówi, że przecież dopiero dwa tygodnie temu się dowiedział, imprezował przez ten cały czas. Dwa tygodnie treningów. Ja stawiam tutaj na Wiewióra. Jak już mówiłem, krótki okres przygotowawczy i tak dalej. Wydaje mi się, że e, tą walkę wygra Wiewiór. Wiewiórka, Maksymilian Wiewiórka. E, przejdźmy do następnej walki, którą jest Gimper kontra Czarek Jóźwik. Tutaj Gimper już miał wyjść do oktagonu. Gimper dosyć fajnie się prezentuje w tych wszystkich walkach, a Czarek Jóźwik, no samą taką posturą i tak dalej. Samą taką posturą gdzieś tam, no nie jest, nie, nie wygląda, nie ma takiej sportowej sylwetki, nie, nie wydaje mi się chłopem, który uprawiał, uprawiał kiedyś sport. Wydaje się po prostu taki chłopak sprzed komputera wzięty. Gimper tak samo, ale Gimper, pamiętajmy, że on przecież trenował e, sport, e, sportowo. E, Gimper trenował na siłowni. Teraz otworzy, ma swój klub Hunter. Trenuje cały czas M M A. Ja tu jestem jeszcze e, sympatia gdzieś tam ze starych czasów, kiedy oglądałem Gimpera. E, ogólnie zacząłem oglądać Gimpera przez brata, więc dziękuję mu za to, że mogłem poznać twórczość jego. I wtedy, wtedy w tych czasach, kiedy krzyczał na pewną osobę, wydaje mi się, że tutaj wygra Gimper. Ja jestem po pierwsze serce za Gimperem i głową za Gimperem i według mnie wygra tutaj Tomasz Gimper działowy. E, dobra, przejdźmy do następnej walki, która jest Wac Toja, w której zmierzy się Wac Toja kontra Al Alterboy Sebastian Fabiański. Tutaj Sebastian Fabiański podobno już trenował K jeden do filmu, przygotowywał się do, do roli w jakimś filmie, nie pamiętam dokładnie.
nazwy tego filmu, ale już wiadomo, miał, ma, trenował ten sport, Wac Toja dopiero przychodzi. O Wac Toi nic, nic nie, nie słyszymy tak naprawdę. Mimo wszystko, ja tutaj sercem jestem za Wac Toją. E, podobała mi się jego płyta, chyba Ostry Sos i tak dalej. Byłem kiedyś na jego koncercie. To wam wrzucę gdzieś zdjęcie z Instagrama. Nad sobą, nade mną będzie, tutaj będzie zdjęcie z Instagrama z nim. Ale wydaje mi się, że Sebastian Fabijański przez to, że trenował K jeden, pamiętajmy, że to jest K jeden, małe rękawice, trenował, jest widać zdeterminowany, ma mniej, mniej, mniejszą wagę do zbicia i tak dalej. Jest dużo takich rzeczy, które przemawia bardziej tutaj za Sebastianem Fabijańskim, że wygra ten pojedynek. Więc dla mnie Sebastian Fabijański wygra ten pojedynek. Ja sercem jestem za Wac Toją, a głową za Sebastianem Fabijańskim. Dla mnie Sebastian Fabijański wygra ten pojedynek. I main event gali Fame M M A siedemnaście. Eee, Amadeusz Ferrari Roślik kontra Kamil Łaszczyk Szczurek. Eee, tutaj wydaje mi się, że wygra Szczurek. Doświadczenie w boksie ponad, widzimy, trzydzieści dwa zero. Ferrari tylko dziesięć walk zawalczonych. Do tego gdzieś tam Ferrari jest stójkowiczem, nie kojarzy mi się jego żadna walka w parterze. Jedyny moment, w którym on walczył w parterze, to kojarzy mi się walka jego w parterze. To była z Haribo, jak już sobie nie dawał rady. Więc wydaje mi się, że powinien wygrać Szczurek, bo gdzieś Ferrari to jest stójkowicz, pamiętajmy. Jeszcze on sam nie atakuje, on jest kontrujący. On będzie kontrolował Szczurka. Pamiętajmy, że Szczurek to jest profesjonalny pięściarz i wydaje mi się, że tutaj większe szanse ma Kamil Łaszczyk Szczurek niż Ferrari. Ale wiadomo, pamiętajmy, że to jest M M A. Jeśli Ferrari z-, zniesie tą walkę do parteru, ma większe szanse wtedy niż Szczurek, więc tutaj też jest ciężka walka do obstawienia, ale tak wiecie, siedemdziesiąt, że wygra Szczurek, trzydzieści, że wygra Ferrari. No bo gdzieś tak naprawdę jak Szczurek się przyłożył do tych M-, do M M A i tak dalej, jak potrenował obronę przed obaleniami, czy potrenował troszkę parter, no to wydaje mi się, że może wygrać z Ferrari. Ja to bym obstawił tą walkę na Kamila Łaszczyka i wydaje mi się, że Kamil Łaszczyk wygra tą walkę. No gdzieś wiadomo, dłużej trenuje, większy sportowiec niż Ferrari, więc ja obstawiam Kamila Łaszczyka.
I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Widzimy się już jutro. Jutro wbijcie sobie po gali, obejrzcie mój odcinek. Jutro pojawi się dosyć fajny odcinek. Przyjemny. E, pojawi się w troszkę innym miejscu niż zwykle. Nie sprzed komputera, z, z, innej, z innego miejsca, więc zapraszam do oglądania. I co? Widzimy się już jutro o tej samej godzinie, czyli dwudziestej. Pa, pa i dobranoc.